Jerzy Drozd. Jestem z Państwowego Instytutu Badań Społecznych.
Doktor psychologii. A jak pan będzie to badał?
Rozmawiając. Długo rozmawiając. Pani godność?
Po prostu Lusia od Łucja.
Choły to ostatnie miejsce, w którym człowiek szukałby czegoś ciekawego. Niech tak zostanie. Długo ma pan zamiar zostać, panie Drozd?
Zawsze myślałem o bogach jako o zwierzętach, które są najwyżej łańcucha pokarmowego. Las jest jak kamienica. I wszystko byłoby dobrze, gdyby nie klatka schodowa, po której można chodzić z góry na dół i z powrotem na boki.
Nikt nie powinien rozmawiać w lesie.
Tu nie było żadnego lasu!
Jednego nam nie zabiorą. Pieśni. One zostaną z nami.